No cześć, siema, z tej strony Kamil Kobaka. Pewnie się ciekawicie, dlaczego tak długo nie było odcinków. Mam parę dobrych i złych wiadomości. Żeby wam nie psuć humoru, zacznę od dobrych. Dobra wiadomość jest taka, że nie przerywam nagrywania. I tak, jeszcze kolejna dobra wiadomość jest taka, że po prostu, że robię serię, pamiętacie pewnie serię z Blockade'a, której już wyszedł drugi sezon, pierwszy odcinek. Po prostu zostawiajcie łapki w górę, łapki w dół, po prostu żebym wiedział, czy ta seria z Blockade'a jest ok, czy raczej taka średnia. Otóż pojawi się tak samo na moim kanale Unturned, jak już pewnie widzieliście zapowiedzi, No i tak samo na moim kanale po raz pierwszy być może w najbliższym czasie pojawi się Counter-Strike 1.6, ponieważ CSGO nie mam pieniędzy. No i to jest oczywiście niestety takie gorsze wiadomości teraz. Program Unity mi się niestety zepsuł tak samo jak Minecraft. W ten sam sposób, czyli ani nie idzie go pobrać na nowo, ani w ogóle nie idzie go włączyć. I to jest właśnie problem. Ale dobra wiadomość jest taka, że im więcej łapek w górę poleci, tym więcej będę pobierał horrorów i tego typu innych gier, takich strzelań czy coś takiego i będę starał się je nagrywać. No i kolejna dobra wiadomość jest taka, że dziękuję wam za wszystkie łapki w górę, bo naprawdę jesteście super. Myślę, że po prostu, że myślę, że jakoś się razem jeszcze będziemy jakoś tak dalej pociągniemy. A właśnie, będę się ciekawicie, kiedy film The Living Dead, ponieważ już tak bardzo go dawno zapowiadałem. I tak, no niestety nie możecie się go spodziewać najbliżej niż na wakacjach, ponieważ no wiecie, teraz szkoła, wszystko, sprawdziany, testy gimnazjalne już mnie czekają. Po prostu teraz mam bardzo dużo nauki, na razie nie ściągnąłem jeszcze moje, nie ściągnąłem na razie jeszcze ekipy moich kolegów i jeszcze na razie nie wiem, kto będzie grał, a kto nie. Więc no najbliżej ten film będzie na wakacjach, jeśli na niego czekacie, to będzie najwyżej na wakacjach. I tak, jeszcze takie ciekawe informacje to, że oczywiście jak już pewnie niektórzy wiedzą, że po prostu, że jest coraz mniej filmów na moim kanale. No, nie zawsze mam czas nagrywać i ten, ale postaram się, posłuchajcie, im więcej łapek poleci, tym szybciej będą filmy. I oczywiście także pojawią się też w recenzje typu Nerf oraz tak samo być może pojawią się jak zbudować oraz seria jak zbudować. No dobra, to by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku informacyjnym, więc jeśli się wam spodobało, jeśli chcecie serię z Blockade'a, to po prostu dawajcie łapki w górę lub w dół, żebym wiedział, czy ta seria z Blockade'a jest ok. No to na razie, trzymajcie się i cześć. Pół ziomeczki, pa!